Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapięgu za 5 dyszek. Dziś mamy extra linię, gruby cash, czarny diament, askier, retro kasa, szmaragdowy i super linie. Zaczniemy od super linii z numerem 43. Leżak parasol, popcorn diament, piłka wiatrak, dzwon tęcza, ptak balony, księżyc rower, słoń krab, klucz gwiazda, czapka kwiat, arbuz podkowa, Moneta korona. No i super linie przegrane. Szmaragdowy dolar z numerem 4. W szmaragdowym 15, 7, 28 i 8. Jest 13, 1, 9. O! Jest 15, 29 obok. Jest i 28. Jest 7, 14, 6 i 17. Także tak, pod 15. Och kurde, pod 15 są dwie dychy. Pod 28 jest dycha i pod siódemką są dwie dychy. Także w szmaragdowym wpadło 5 dyszek. Także pięknie. Po takiej premierze tu wpada 5 dyszek, także pięknie. Kontrolne 3 razy U. Retrokasa z numerem 9. I w retrokasie banany. Bank. O! W retrokasie też trafienie. Diament. Podkowa. Banknot. Truskawka, wiśnie. Serce korona i złoto. A pod diamentem wpada piątka i kontrolne G. Askier z numerem 30. I w asie jest arbuz, arbuz. O! W asie też trzecia po kolei trafiona. 3 arbuzy. Słońce, arbuz to już nie bardzo. Kwiat, gwiazda. Słońce, ananas, jabłko, zegar. Zegar, pierścień i na koniec zostaje kwiat i biedronka. Także w pierwszej linii wpada piątak zwrotu.
I kontrolne 3 razy C. No to diamentowy los. A nie, czarny diament. Jaki diamentowy los? Czarny diament 5, 13, 8, 17 i 39, a zdrapka jest z numerem 15. W czarnym diamencie jest 2, 18, 31, 29, 34, 23, 44, 33, 22, 35, 14, 21, 1, 6, 7, 37, 15, 12 i na koniec trójka, także tutaj niestety pusto. Extra 777. I tutaj prosta akcja, szybko, 3 siódemki albo nawet jedna, ale na razie nie. W grze czwartej banany, podkowa, monety. W piątej pusto, w szóstej to samo, w siódmej pusto. Serce, pierścień, korona. Tutaj nic, twardo nic. Gra 13, diament, korona, ananas. I na koniec tutaj nic nie wpadło. Zostaje gruby cash z numerem 5. I w grubym cashu 23, 3, 26, 28 albo 31. Jest 16, 15. O! Jest świnia. Także jest wygrana, przypisana do świni. Co by to nie było. 1, 19, 36, 37, 13, 35, 5, 29, obok 25, 32, 38, 34, 40, 22, 12, 24 i 18. Także to jedyne, co wpadło, to pod świnią, a pod świnią wpadło 10 zł. I kontrolne 3 razy C.
Podsumowując dzisiejszy zdraping, za 50 wpadła piątka w asie kier, wpadła druga piątka w retrokasie, wpadła dycha w grubym cashu, co nam daje 20 zł i w szmaragdowym diamencie wpadło 50, czyli 70 zł na wygrane, na 50 inwestycji. Także dzisiaj wyjątkowo na plus. Dzięki piękne za oglądanie, trzymajcie się zdrowo, wszystkiego dobrego, na razie, cześć.